Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem kwiaty popularne na Dzień Kobiet. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Dzień Kobiet jest to coroczne święto obchodzone 8 marca od 1910 roku. Pierwszy Dzień Kobiet obchodzony był 28 lutego w 1909 roku, ustanowiony przez Socjalistyczną Partię Ameryki po zamieszkach i strajkach w Nowym Jorku. W Polsce święto było popularne w okresie PRL-u. W latach 70. do popularnych podarunków dołączyły kwiaty. Początkowo ofiarowywano goździki i tulipany, a później eustomę. Goździk ogrodowy to gatunek rośliny jednorocznej lub dwuletniej, należący do rodziny goździkowatych. Pochodzi z południowej Europy. W Polsce nie występuje w stanie dzikim, jest natomiast często uprawiany jako roślina ozdobna na kwiat cięty. W szklarniach uprawiany jest przez cały rok. Wymaga słonecznych stanowisk i gliniasto-piaszczystych gleb o stałej wilgotności. Uprawiany jest przeważnie z nasion, czasami przez podział bryły korzeniowej. W kwiaciarniach jednym z najbardziej wybieranym i popularnym kwiatem jest tulipan. Bukiet tych kwiatów jest często wybierany na obdarowanie nimi wybranej kobiety podczas tego wyjątkowego dnia. Kwiaty te posiadają różnorodną kolorystykę. Tulipan bez względu na swój kolor jest znakiem sympatii i ciepła. Ponadto kwiaty te posiadają wiele zalet, przede wszystkim są bardzo eleganckie i proste w pielęgnacji. W późniejszym czasie na popularności zyskała także eustoma. Jest to rodzaj roślin należący do rodziny goryczkowatych. Obejmuje w zależności od ujęcia dwa lub trzy gatunki. Występują na preriach, w widnych lasach, często w miejscach suchych, także na terenach przekształconych przez człowieka w Stanach Zjednoczonych i Meksyku oraz na Wyspach Karaibskich. Wyglądem przypomina często róże. Również do najbardziej popularnych kwiatów za czasów komuny były gerbery. Jest to rodzaj bylin należący do rodziny astrowatych. Rośliny te występują w stanie dzikim w południowo-wschodniej Afryce i na Madagaskarze oraz w tropikalnych rejonach Azji i na Tasmanii. Roślina ma bardzo długi okres kwitnienia, a i jako kwiat cięty żywotny jest w wazonie. W obecnych czasach gerbera zyskuje popularność jako kwiat doniczkowy.